Witam, w dzisiejszym poradniku chciałem Ci pokazać, jak renderować filmy. Jeśli masz mało wyświetleń na kanale lub masz zamiar, dobra, jak masz mało wyświetleń na kanale, może być to przyczyną źle zrenderowanych filmów. Jeśli masz zamiar zaczynać zamiar nagrywać filmiki, czy to, czy to z gier, czy, czy poradniki, musisz wiedzieć, jak dobrze zmontować film. Pierwszym krokiem to uruchom program Vegas Pro jedenaście. Wyskoczyło Ci takie okienko. Przejdź do File, następnie Properties i zrób nowy profil. W template wpisz własną wybraną nazwę. Dla mnie nazwą będzie H D siedemset dwadzieścia P. W I D T H wpisz rozdzielczość tysiąc sześćset, może nie, zapomniałem o czymś. Z tej jest, ten rysunek jest bardzo ważny, dam Ci do niego link w internecie. Tu jak widzisz są aspekty po pięć na cztery, cztery na trzy, trzy na dwa, szesnaście na dziesięć, szesnaście na dziewięć. Kolory oczywiście to są te od kolorów zależne, czyli czerwone to są trzy, cztery na trzy, pięć, niebieskie pięć na cztery i tak dalej. Ja aktualnie rozdzielczość ekranu mam ustawioną na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście, więc będę mógł filmik zrobić w tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt lub dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset. Jeśli macie komputer stacjonarny, wystarczy, że przejdziecie do panelu sterowania Nvidia i następnie w zmianę rozdzielczości w wyświetlaniu klikniecie dostosuj, ustaw rozdzielczość i wpiszecie sobie rozdzielczość, jaką chcecie. Wpiszcie, jak chcecie mieć tak jak ja, czyli rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście. Oczywiście ją potem przerobię na tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Ta rozdzielczość i tak gwarantuje Wam filmik w przypadku poradniku pulpitowego, że będzie filmik bez żadnych czarnych pasów. Myślę, że w grze też tak powinno być, że obraz będzie rozłożony na całym, na cały ekran. To więc przejdźmy, gdy tak już ustawiliśmy sobie. Oczywiście, e, jeśli jak mamy rozdzielczość na to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, to nie możemy przestawić na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście, ponieważ nasz film może stracić na jakości. To więc przejdźmy do programu Vegas Pro i utwórzmy ten profil. W I D.
Tu oczywiście profil zapomniałem H D siedemset dwadzieścia p. No i gdy tak mamy, wy, wy i dy, ty, chy, wpis, wpiszmy w moim przypadku tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. To jest tak w moim przypadku. Oczywiście, jak mówiłem, przy rozdzielczości y, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście. Frame rate to jest bardzo istotny, istotna wartość, bo ponieważ musimy tu wybrać y, ilość klatek. Klatki w filmie możemy oczywiście sprawdzić y, przy, przy zainstalowanych kodekach Kyldat Codec Pack Full. Kliknijmy na, na film prawym przyciskiem myszy, wybierzmy Media Info, zejdźmy trochę na dół i we frame rate piszę dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćset siedemdziesiąt. To jest oczywiście film domyślny. Ja to napiszę sześćdziesiąt, bo ponieważ nie mam na razie nie mam na komputerze filmika nagranego, więc tamten filmik może się źle zrenderować, bo ponieważ pisałem y, większą ilość klatek, ale za, załóżmy, że tamten mój filmik testowy ma sześćdziesiąt klatek. Jeśli będziecie nagrywać w trzydzieści, wpiszcie trzydzieści. Zależy od sprzętu, bo ponieważ jak ktoś ma dobry sprzęt, to można nagrywać w sześćdziesięciu klatkach, wtedy obraz jest bardzo płynny. To ja porobiłem tu se, ale cofnę, dobra. W Pixel Format dajemy trzydzieści dwa bit, Floating Point, Point Full Range. W Composition Gamma dajemy dwa przecinek dwadzieścia dwa Video. Full Resolution Rendering Quality dajemy Best. W Motion Blur Type dajemy Box Asymmetric. W Deintralace Method Interpolate Fields. Następnie przechodzimy do zakładki Audio. W Master Bus Mode dajemy pięć jeden Surround. Możemy wstawić na stereo. pięć, gdy ma, na przykład macie widzów, którzy mają, tak załóżmy, pięć jeden Surround to integruje się zarazem z, z stereo i z pięć, ze sześcioma głośnikami. Film może kilka, kilka mega więcej ważyć, ale jednak pięć jeden Surround będzie idealnym rozłożeniem dźwięku. W Number of Stereo Buses wpiszmy dwa, liczbę dwadzieścia sześć, w sample, w sample rate Hertz wybierzmy liczbę sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące. W bit depth wybierzmy dwadzieścia cztery, w Resample and Stretch Quality Best. Następnie to musi być oczywiście zaznaczone Enable Low Pass Filter on L F E Surround Projects Only. W Cutoff Frequency for Low Pass Filter dajemy sto osiemdziesiąt. I oczywiście w Low Pass Filter Quality dajemy Best.
W zakładce Ruler zmieniamy na S M T P E trzydzieści, ostatnią wartość, czyli trzydzieści F P S audio. I, was, i możemy przejść jeszcze do pierwszej zakładki. Zaznaczmy tą opcję Start All New Project with these Settings. Ta opcja oznacza, że ka-, każdy na tym, gdzie montować film, automatycznie ten projekt dobierze się. Ja zaznaczę tą opcję. I oczywiście nazwa się skasowała, ale jeszcze raz zapiszę ją. Aby zapisać pro-, projekt, projekt oczywiście to jest projekt ustawień. Kliknijmy na, to, na, na taką dyskietkę obok tego okienka. Apply i OK. Widzimy, co nam się tu przekształciło, że tu jest więcej Surround Master tych, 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 no tych. Dobra. Następnie dajemy Import Media w biblioteki. To jest mój domyślny film. Yy, możemy oczywiście ten, ten film różnymi przejściami wzbogacić. Witam, teraz przejdziemy do renderowania filmu. Jak mówiłem o przejściach, to przejścia są w Translations. W tym filmie akurat to jest jeden klip, więc nie będę robił przejść. Przejdźmy do V. Oczywiście jeszcze, jeśli... A to w następnym poradniku, powiem na końcu. Przejdziemy do File, następnie Render As. I teraz tu czas utworzyć nowy pro-, profil. Ja mam ten profil utworzony, więc po-, pokażę Ci jego ustawienia. Oczywiście Include Audio musi być zaznaczone w mode, C B R, nie Quality C V B R, w format Windows Media Audio dziesięć Professional, w Attributes siedemset sześćdziesiąt osiem K B P S, dziewięćset sześćdziesiąt kiloherców, pięć jeden channel, dwadzieścia cztery bit A slash V C B R. Nie możemy wziąć siedem jeden, bo ponieważ w ustawieniach było tylko możliwe pięć jeden. Przejdźmy na dole do takiej zakładki video. Yy, Width Pixels to oczywiście musimy zaznaczyć custom, żeby wpisać własne właściwości. Width Pixels wpisujemy oczywiście tak w projekcie tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Frame rate F P S tak zwany, czyli to są klatki, wpisujemy ilość klatek, jak mówiłem, że można sprawdzić przy zainstalowaniu kodeków Kaila to codec pack i w Media Info. W Pixel Aspect, Aspect Ratio możemy, tu dajemy jeden zero. Override default compression buffer seconds to ma, ma być zaznaczone. Video smoothness przesuwamy na sto. Bitrate zostawiamy, index summary zostawiamy, tylko przechodzimy do zakładki Project. Video Rendering Quality dajemy na best. I tu wpisujemy własną nazwę i zapisujemy tak tam save. Czas do renderingu. Tu wpiszmy naszą nazwę filmiku.
I możemy kliknąć Render As. Wyświetliło nam się An Error Occurred Quality. To ta, teraz tak może się nieraz dziać, bo ponieważ mogą wyskoczyć niezgodności z klatkami. To mogło też wyskoczyć taką niezgodność, na przykład ja tam wpisałem większą ilość klatek, a ten film ma yy, mniejszą ilość klatek, ale jeśli wpiszecie zgodne klatki ze swoimi, powinno wszystko dobrze zadziałać. Więc dziękuję za obejrzenie tego poradnika, zapraszam do subskrybowania, oceniania i komentowania. Cześć!